Kościół dla mnie jest jak dom z historią, której kiedyś nie rozumiałem. To był też dom, z którego uciekałem i którego może nawet się wstydziłem. Ale to jest też dom, w którym jest bardzo wielu kochających członków rodziny. Fundamentem jest przede wszystkim ojciec tego domu, czyli Pan Bóg, który daje ciepło, który daje wodę, który daje pokarm, który jest spoiwem i fundamentem. Teraz dla mnie to jest miejsce, w którym czuję się po prostu bezpiecznie. To jest miejsce, gdzie też jest moja tożsamość. Takie miejsce, bez którego sobie dzisiaj nie wyobrażam po prostu życia. Normalnego. Po prostu normalnego. To był kościół, który zburzył wszystkie moje dotychczasowe wyobrażenia. Zawsze miałem mylne wyobrażenia na temat wspólnot. Pamiętam, że jak byłem pierwszy raz na Sandale w Dolnym Kościele, to po prostu się pomodliłem do Ducha Świętego, żeby działał swoje, nie wiem co tu robię. Wydawało mi się, że ksiądz jest taki, no spoko, ludzie są tacy trochę dziwni. Okazało się później, że jest na odwrót. Chociaż tak naprawdę ksiądz Rymuza jest naprawdę spajającą osobą w tym duszpasterstwie. Natomiast to, co właśnie, czego ja doświadczyłem, to co mnie porwało, to taka normalność, że ludzie, którzy są w duszpasterstwie, są takimi samymi osobami jak ja, które próbują wierzyć, próbują żyć, próbują szukać Pana Boga i to jest cudowne, że można szukać i doświadczać Pana Boga właśnie wspólnie. Wyjazd, który najbardziej mi zapadnie w pamięci, to Sylwester 2018 roku, kiedy niestety zginął podczas tego wyjazdu nasz przyjaciel Janek Matak. To, co mi zapadnie w pamięć, to to, jak się zachowaliśmy jako całość. To znaczy zostaliśmy wtedy, nie uciekliśmy, przeżywaliśmy razem ten trudny czas, ten trudny okres. Towarzyszyliśmy sobie wzajemnie, modliliśmy się za Janka i to było coś, co wyryło się szczególnie w mojej pamięci, że wspólnota to nie tylko ten czas, kiedy jest dobrze, kiedy jest fajnie, kiedy się bawimy, ale przede wszystkim, że jesteśmy razem przede wszystkim wtedy, kiedy jest trudno i kiedy wielu rzeczy nie rozumiemy, może nawet się buntujemy. Więc to było takie bardzo umacniające i na pewno zapadnie mi w pamięć chyba do końca życia.